Zastanawiałeś się kiedyś, czy proroctwa biblijne mogą się spełnić w naszych czasach? Co jeśli w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zobaczymy wypełnienie znaków, o których mowa w Piśmie Świętym? Istnieją proroctwa, które wskazują na nadchodzące wydarzenia. Wydarzenia, które mogą zmienić naszą rzeczywistość. Dziś odkryjemy pięć z tych zdumiewających proroctw, które mogą wkrótce się spełnić. Przygotuj się na zaskakujące znaki. Jednym z najbardziej znanych proroctw biblijnych jest zapowiedź zniszczenia Jerozolimy, miasta, które miało stać się centrum zarówno religijnym, jak i politycznym. Jezus w Ewangelii Mateusza przepowiedział, że miasto to zostanie otoczone przez wojska, a jego mieszkańcy będą musieli uciekać. Miasto będzie zniszczone, a domy zostaną spustoszone, mówił Jezus, wskazując na nadchodzące wydarzenia, które miały zmienić bieg historii. Jednak czy to proroctwo jest wciąż aktualne? Co jeśli w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zobaczymy spełnienie tych słów? Przeanalizujemy historyczny kontekst tej przepowiedni, która już raz się spełniła, kiedy to w siedemdziesiątym roku po Chrystusie Rzymianie zniszczyli Jerozolimę, a jej mieszkańcy zostali rozproszeni. Zrozumienie tego wydarzenia jest kluczowe dla dostrzegania, jak proroctwa biblijne mogą mieć miejsce także w naszych czasach. Jezus mówił, że Jerozolima nie tylko zostanie zniszczona, ale także, że będzie to znak dla całego świata. Czy patrząc na współczesną sytuację na Bliskim Wschodzie, możemy dostrzec oznaki, które wskazują na zbliżającą się wielką zmianę? Konflikty polityczne, wojny, napięcia między narodami. Wszystko to może sugerować, że proroctwo o zniszczeniu Jerozolimy nie jest tylko przeszłością, ale może mieć również przyszłość. Czy obecna sytuacja na Bliskim Wschodzie, w tym rosnące napięcia wokół Jerozolimy, nie przypomina przypadkiem sytuacji sprzed dwóch tysięcy lat? Warto zastanowić się, jak te wydarzenia mogą się przełożyć na spełnienie biblijnego proroctwa, które zapowiadało, że otoczenie Jerozolimy przez wojska stanie się początkiem jej zniszczenia. Co to może oznaczać dla nas w kontekście roku dwa tysiące dwudziestego piątego? Powrót Izraela do swojej ziemi to jedno z kluczowych proroctw Starego Testamentu, które stało się fundamentem współczesnej historii tego narodu. Prorok Ezechiel w swojej wizji w Księdze Ezechiela, rozdział trzydziesty siódmy, mówi o ożywieniu suchych kości i zjednoczeniu rozproszonego narodu izraelskiego.
To prorocze ostrzeżenie wskazuje na czas, kiedy Izrael powróci do swojej ziemi po wielu wiekach rozproszenia i zostanie zjednoczony. W dziewiętnastym czterdziestym ósmym roku Izrael stał się niezależnym państwem, co wielu uznaje za wypełnienie pierwszej części tego proroctwa. Ale czy to oznacza, że inne części zapowiedzi Ezechiela są już bliskie spełnienia? Choć Izrael formalnie powrócił do swojej ziemi, to proroctwo Ezechiela mówi nie tylko o geograficznym powrocie, ale także o duchowym ożywieniu narodu, który zostanie zjednoczony i odbudowany. Wiele osób zadaje pytanie, jaką rolę odegra Izrael w nadchodzących latach? Co może wskazywać na spełnienie kolejnych etapów tego proroctwa? Zastanowimy się, czy współczesna sytuacja polityczna w Izraelu i na całym świecie może wskazywać na nadchodzące wypełnienie proroctwa Ezechiela. Izrael, mimo że odzyskał niepodległość, wciąż stoi przed wieloma wyzwaniami politycznymi i społecznymi. Z jednej strony jest symbolem narodowego odrodzenia. Z drugiej strony nieustannie zmaga się z problemami związanymi z konfliktem z sąsiednimi państwami oraz wewnętrznymi podziałami, jakie wydarzenia mogą zatem wkrótce wypełnić zapowiedzi Ezechiela. W tym rozdziale przyjrzymy się nie tylko historii powrotu Izraela, ale także temu, jak jego przyszłość i sytuacja geopolityczna mogą wskazywać na pełne spełnienie proroctwa, w którym Izrael stanie się duchowo zjednoczony i w pełni zrealizuje swoje przeznaczenie w planie Bożym. W Księdze Objawienia Święty Jana znajdujemy proroctwa, które mówią o znakach na niebie, zapowiadających wielkie zmiany na ziemi. Zjawiska takie jak zaćmienia, meteory czy inne nieziemskie wydarzenia były przez wieki interpretowane jako znaki zwiastujące zbliżający się koniec świata. W Objawieniu, w rozdziale szóstym, czytamy o wielkich cudach na niebie i znakach na słońcu, księżycu i gwiazdach, które będą zapowiadały nadchodzące zmiany. Ale czy te przepowiednie są tylko symbolicznymi obrazami, czy może mamy do czynienia z dosłownymi znakami, które mogą się zrealizować w najbliższych latach, a szczególnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Przez wieki ludzkość była świadkiem wielu fenomenów astronomicznych, które były interpretowane jako zapowiedzi wielkich wydarzeń na Ziemi, zaćmienia, które zasłaniają światło Słońca, meteorytowe deszcze czy inne nieziemskie zjawiska. Wszystkie te wydarzenia miały swoje miejsce, a niektóre były traktowane jako potwierdzenie proroctw z Księgi Objawienia. Co ciekawe, współczesna nauka obserwuje coraz bardziej intensywne zjawiska na niebie, takie jak zaćmienia Słońca i Księżyca, które pojawiają się w kluczowych momentach historii.
budząc w ludziach poczucie, że mogą one mieć głębsze, biblijne znaczenie. Przyglądając się współczesnym zjawiskom astronomicznym, warto zadać sobie pytanie, czy te wszystkie wydarzenia są tylko przypadkowymi fenomenami, czy też mogą mieć coś wspólnego z biblijnymi zapowiedziami końca czasów. Zaćmienie słońca czy księżyca, które miały miejsce w ostatnich latach, nie były jedynie ciekawostką dla astronomów, ale również dla osób wierzących, które postrzegały te wydarzenia jako potwierdzenie spełniania się biblijnych proroctw. Czy to możliwe, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku niebo ponownie da nam znaki, które będą miały znaczenie nie tylko dla nauki, ale również dla duchowego przebudzenia? Zjawiska takie jak meteorytowe deszcze, pojawiające się w cyklicznych odstępach, są postrzegane przez wielu jako sygnały nadchodzących zmian. Jednak czy te znaki na niebie mają głębsze znaczenie, którego nie możemy jeszcze w pełni zrozumieć? W tym rozdziale przyjrzymy się nie tylko biblijnym przepowiedniom, ale także współczesnym obserwacjom astronomicznym i ich powiązaniom z proroctwami, które mogą się spełnić w nadchodzących latach. Czy rzeczywiście zbliżamy się do momentu, w którym znaki na niebie będą wskazywały na większe wydarzenia, które zmienią naszą rzeczywistość? Prorok Daniel w swojej wizji przedstawia wydarzenie, które ma mieć miejsce w przyszłości. Zniszczenie posągu przedstawiającego różne królestwa świata przez kamień, który nie został dany z rąk ludzkich. Kamień ten, który zniszczyłby potężne i różnorodne królestwa, symbolizuje interwencję Bożą, która przynosi zakończenie dominacji ludzkich imperiów. Ale co oznacza ten kamień w kontekście współczesnych wydarzeń? Czy może to być związane z wypełnieniem się proroctwa o jedności narodów, które zostały rozbite przez ludzkie ambicje i podziały? Zauważając dzisiejsze wydarzenia polityczne, widzimy, jak wiele krajów dąży do współpracy i tworzenia nowych sojuszy, Unia Europejska, Zjednoczone Królestwo po Brexicie, a także rosnące porozumienia między państwami Azji, Ameryki Łacińskiej i Bliskiego Wschodu. To wszystko mogą być sygnały zmierzające ku wypełnieniu tego proroctwa. Współczesne próby zjednoczenia narodów w imię pokoju, rozwoju i stabilności przypominają ten moment w wizji Daniela, gdzie Bóg interweniuje w historię ludzkości, zmieniając kurs wydarzeń. Kamień, który nie pochodzi z rąk ludzkich, może symbolizować Bożą interwencję, która przełamuje potęgi ludzkie i ustanawia swoje panowanie w kontekście roku dwa tysiące dwudziestego piątego.
Pojawia się pytanie, jakie wydarzenia mogą wskazywać na wypełnienie tej przepowiedni. Czy rosnące napięcia między mocarstwami, które dążą do większej kontroli nad światem, mogą być zapowiedzią nadchodzącej zmiany? Czy powstające sojusze polityczne, które łączą różne narodowości w celu przeciwdziałania globalnym kryzysom, mogą być początkiem procesu, który zaprowadzi do momentu, w którym Bóg interweniuje, by zjednoczyć narodów pod jego panowaniem? Proroctwo Daniela, mimo że może wydawać się symboliczne, ma potężne znaczenie w kontekście współczesnych wydarzeń. Jedność narodów i próba budowania stabilności na świecie nie jest tylko ludzką inicjatywą, ale może być częścią większego planu, który zmienia bieg historii. Jakie znaki w nadchodzących latach mogą wskazywać na to, że spełnia się wizja Daniela? Jakie wydarzenia w polityce międzynarodowej mogą świadczyć o nadchodzącej interwencji Bożej, która przełamie dominację ludzkich imperiów? Proroctwa te, choć ukryte w symbolice, wciąż niosą ważne przesłanie o nadchodzącej zmianie w historii świata. Jezus mówił o dniu, kiedy Żydzi i poganie będą żyli razem w pokoju. To proroctwo, zapisane w Nowym Testamencie, stanowi jedno z najmocniejszych przesłań, które ma ogromne znaczenie dla zrozumienia planu Bożego wobec ludzkości. W Ewangelii Mateusza i innych fragmentach Jezus zapowiadał, że w przyszłości wszystkie narody będą zjednoczone, a między Żydami a poganami zapanować ma pokój. Współczesne ruchy interreligijne i dialog między judaizmem a chrześcijaństwem stwarzają realne możliwości zbliżenia tych dwóch narodów, które przez wieki były od siebie oddzielone nie tylko z powodu religijnych różnic, ale także z powodu politycznych i społecznych napięć. Widzimy, że w ostatnich dziesięcioleciach na świecie pojawiają się inicjatywy mające na celu poprawę wzajemnych relacji pomiędzy Żydami a chrześcijanami, dialog ekumeniczny, liczne spotkania przedstawicieli obu religii, a także działania na rzecz wzajemnego zrozumienia wskazują na to, że proroctwo o pojednaniu może być bliskie spełnienia. Czy jednak ten proces, choć powolny, naprawdę doprowadzi do pełnego zjednoczenia Żydów i pogan w pokoju? Co więcej, czy obecne wydarzenia na świecie mogą zwiastować nadchodzącą zmianę, która zrealizuje tę biblijną zapowiedź?
Ruchy na rzecz dialogu między religiami, które rosną w siłę, mają potencjał, by doprowadzić do zbliżenia narodów, które przez wieki były w konflikcie. Społeczności żydowskie i chrześcijańskie na całym świecie stają przed nowymi wyzwaniami, ale także przed wyjątkową okazją do współpracy w poszukiwaniu pokoju. W tym kontekście warto zastanowić się, jakie wydarzenia na świecie mogą wskazywać na to, że nadchodzi czas, kiedy Jezusowe proroctwo stanie się rzeczywistością, pomimo trudności, jakie nadal istnieją. W relacjach między tymi dwoma narodami wydaje się, że obecnie obserwujemy ważne kroki ku pojednaniu, dialog, współpraca i zrozumienie, które rozwijają się w różnych częściach świata, stają się fundamentem nadziei na wypełnienie proroctwa o pokoju. Jednak pytanie, które stawia przed nami historia, brzmi, czy w nadchodzących latach doświadczymy pełnego wypełnienia tej obietnicy o pokoju między Żydami a poganami? Jakie wydarzenia mogą wskazywać na nadchodzącą zmianę, która przyniesie prawdziwe pojednanie między narodami, o którym mówił Jezus? W Księdze Hebrajczyków w rozdziale dziewiątym, wersie dwunastym czytamy: I nie przez krew kozłów i cielców, ale przez własną krew wszedł raz na zawsze do miejsca świętego, osiągając wieczne odkupienie. Jezus poprzez swój krzyż dał nam możliwość zbawienia, ale ta możliwość nie jest dostępna wiecznie. Biblia wielokrotnie podkreśla, że czas łaski jest ograniczony, a czas na podjęcie decyzji o pójściu za Chrystusem jest teraz, nie jutro, nie za rok, ale dzisiaj. Zgodnie z nauką Pisma Świętego, każdy dzień jest darem, który daje nam Bóg, abyśmy mogli znaleźć Jego zbawienie. Jezus w Ewangelii Mateusza mówi: szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a otworzą wam. Mateusz siedemnasty rozdział, siódmy werset. Jednak ważne jest, byśmy pamiętali, że nie mamy nieskończonego czasu na podjęcie tej decyzji. Świat, w którym żyjemy, nieustannie zmienia się, a czas łaski może dobiec końca w najmniej oczekiwanym momencie. Jezus przestrzegał, że przyjdzie dzień, kiedy drzwi będą zamknięte. Mateusz dwudziesty piąty rozdział, dziesiąty werset. A wtedy będzie już za późno, by szukać Jego pomocy. Dla wielu ludzi, którzy odwlekają spotkanie z Jezusem, przyjdzie moment, w którym będzie za późno, by przyjąć Jego zbawienie. Przypowieść o dziesięciu pannach. Mateusz, dwudziesty piąty rozdział, wersety pierwsze do trzynastego.
Przestrzega nas, że musimy być gotowi, bo nie znamy dnia ani godziny, kiedy Jezus powróci. Dlatego tak ważne jest, aby nie odkładać poszukiwania Jezusa na później, bo nigdy nie wiemy, kiedy nadejdzie nasz czas. Te pięć proroctw, które analizowaliśmy, mogą wkrótce stać się rzeczywistością, co naprawdę się wydarzy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jakie znaki wypełnią te przepowiednie? Czy jesteśmy gotowi na to, co nadchodzi? Każde z tych proroctw niosło ze sobą potężne przesłanie, a ich wypełnienie może zmienić naszą rzeczywistość. Z każdym dniem zbliżamy się do momentu, w którym te biblijne zapowiedzi mogą się ziścić. Warto się zastanowić, jaką rolę w tym wszystkim odegramy, jako jednostki, społeczności, a także jako narody. Podziel się swoją opinią w komentarzach, co sądzisz o tych proroctwach. Jakie znaki, twoim zdaniem, już zaczynają się spełniać? Jeśli chcesz poznać więcej fascynujących historii biblijnych i odkryć kolejne znaki z Pisma Świętego, kliknij subskrybuj i dołącz do naszej podróży w poszukiwaniu prawdy. Nie przegap żadnej ważnej historii, która pomoże ci lepiej zrozumieć czas, w którym żyjemy.